Sponsorem programu był właściciel portalu ogłoszeniowego www.nieruchomościonline.pl.
Na program zaprosił sponsor Lorenz, producent chipsów Crunchips.
Sponsorem programu był dystrybutor suplementów diety Plusz, generalny partner wyścigu L'Etape Poland by Tour de France presented by Plusz.
Sprawdzone przepisy.
I hoppa. Widzieliście? Raz, dwa. Żadne ściema.
Wyborne rady. Doradca smaku. Nowe odcinki od poniedziałku do czwartku o 20:10 w TVN.
Na program pełen smaku zaprasza sponsor Prymat, producent przypraw i musztard.
Na pełen smaku program zaprasza jego sponsor, dystrybutor przyprawy uniwersalnej Kucharek.
Sponsorem programu jest Electrolux, producent piekarników parowych z technologią pieczenia na parze Steamify.
Coś się stało?
Stało się.
Mam w głowie tykającą bombę.
Wyjeżdżam.
Klaudia!
Przepraszam!
Na Wspólnej. Nowe odcinki od poniedziałku do czwartku o 20:15 w TVN. W Cieszynie.
Bardzo dobra golonka. Szapoba. Oto jest zagadka.
Kapitalnie gotuje, a nie ma ani jednego gościa.
Kuchenne rewolucje. 400. jubileuszowy odcinek. Dziś o 20:55 w TVN.
Sponsorem programu jest właściciel marki Eveline Cosmetics, producent serii pielęgnacyjnej Serum Shot Professional Face Therapy.
Nie przeżyj życia siedząc na kanapie. Brak ruchu jest jedną z przyczyn nadwagi i otyłości, które mogą prowadzić do wielu innych groźnych chorób, także nowotworowych. Wstań z kanapy. Aktywność fizyczna jest jednym z obowiązkowych elementów profilaktyki raka. Teraz możesz usiąść. Ważne, byś regularnie włączał się do ruchu.
Znasz to uczucie, kiedy musisz myć naczynia po raz drugi, bo nadal są brudne? <laughs> Ja nie. Z Fairy Platinum Plus.
Po prostu ładuję zmywarkę i wybieram krótki cykl.
Kapsułki Fairy Platinum Plus to unikalne połączenie wielozadaniowych płynów z proszkiem.
Brudne, czyste.
Ponowne mycie? Nie ma mowy.
Fairy Platinum Plus. Nasz numer jeden w usuwaniu uporczywych resztek jedzenia.
Twój smartfon jest starszy niż ja. Zawijam się stąd.
Twój smartfon psuje zabawę? Kup nowy Xiaomi Redmi Note 14 Pro 5G na raty 0% i odbierz 500 zł z bankomatu. Plus.
ZzzQuil Natura przedstawia mistrzów każdego dnia.
Złoty medal w sprincie do windy? Nie! Po prostu lepiej spała. Z żelkami ZzzQuil Natura z melatoniną. Śpij na medal i bądź mistrzem każdego dnia. Z dużym słoiczkiem oszczędzasz.
Dopadł cię ból brzucha? Nospa Max uwalnia się już w 10 minut i usuwa ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Płacenie za telefon? Zrezygnowałem. Wziąłem nowy smartfon w Orange. Tak o. I nic za niego nie płacę. Przez rok.
Zero? Tak o?
To uczciwa cena. A internet 5G bez limitów, więc streamuję bez limitu. To co, lecimy z tym live'em?
Tak szybko?
Tak o! A gdzie oni poszli?
Do Orange. Ty też przyjdź po nowy smartfon Samsung i internet 5G bez limitów. Przez pierwszy rok to my płacimy za smartfon. Tak o, bo Orange tu jest.
W Selgros mamy taki pomysł na niskie ceny. Gdzie się nie obrócisz, tam promocja. Codziennie tysiące jakościowych produktów w niskich cenach. Kawa Dallmayr 1 kg 49,99 i Coca-Cola 1,5 litra w czteropaku 5,99 za sztukę. Selgros Cash and Carry. Wesołych świąt. Dallmayr to nie po prostu kawa. Tworzymy dzieło sztuki z pasją, zaangażowaniem i miłością do każdego szczegółu. Tworzymy kawę wyjątkową. Wczoraj, jutro i dziś. Dallmayr. Codziennie wyjątkowy.
Odkryj Philips Lumea i aż do 12 miesięcy gładkiej skóry. Rwiesz, golisz, ukrywasz, szarpiesz? Godzinami ciągle od nowa? Poczuj wolność z Lumea. Depilacja światłem rozprawi się z włosami na całym ciele na dłużej. Inteligentna aplikacja Skin AI nauczy Cię depilować jak ekspert. Innovation and You. Philips.
Kup w Media Expert bezprzewodowy depilator świetlny Philips Lumea do 12 miesięcy gładkiej skóry. Teraz w super niskiej cenie.
Twój smartfon jest starszy niż ja. Zawijam się stąd.
Twój smartfon psuje zabawę? Kup nowy Samsung Galaxy A56 5G na raty 0% i odbierz 500 zł z bankomatu. Plus.
A, dobry trop. Kinder. Wielkanoc pełna radości.
W twojej głowie po Allegrze podczas godzin szczytu.
Świetnie, alergia, korek. Zaraz jeszcze wjedzie zmęczenie.
Wrzuć na luz, wzięliśmy Allegrę.
No oczywiście, droga jest prosta, kiedy mamy Allegrę.
Bo Allegra nie zaburza koncentracji, więc możesz po niej siąść za kierownicą. Allegra działa szybko i przynosi ulgę w alergii aż do 24 godzin. Allegra to oczywisty wybór. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Na program zaprasza jego sponsor, producent kremów przeciwzmarszczkowych Dermika z ceramidami i złotem.
Na program zaprasza sponsor, właściciel marki Bytom, sieci salonów stacjonarnych i sklepu internetowego z modą męską.
Sponsorem programu jest właściciel parku rozrywki Energylandia z dziecięcą strefą Sweet Valley i rollercoasterem Choco Chip Creek.